Okej, halo, halo, witam serdecznie. Zagrałem sobie dzisiaj po raz kolejny w Resident Evil osiem lub jak to woli Resident Evil Village. O kurde, i od razu mamy przeciwnika, what the hell?
It was cold, wasn't it today?
Że co? Jak ja mam w ogóle rozpocząć odcinek? O co chodzi? <laughs> Ale głupie. Okej, w, w każdym razie chciałem się dostać piętro wyżej na te całe... Zaraz, zaraz, z jednej strony był taki dach dostępny, a tutaj... Więc postaram się jakoś tutaj dotrzeć, ale niestety mamy niebezpieczną panią, więc powiedzmy, że jakoś sobie przejdę i co teraz? Czy ona mnie jakkolwiek tutaj goni? Nie, ona sobie w ogóle idzie w inną stronę. Okej, w każdym razie chciałem się dostać do tej całej windy z tej strony. Więc zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie i w ogóle w tym miejscu pokazuje, jakbym nie wszystko jeszcze wykonał. Tak by jeszcze jakaś rzecz była do sprawdzenia, ale szczerze mówiąc niczego raczej nie widzę. A mogę w ogóle wezwać windę? Okej, mogę jednak, dobra. Więc powiedzmy, że to było na tyle i... Da się na dół pójść? Nie da się. Ale dziwna sprawa, że jeszcze nie wszystko odblokowałem. Może e, odblokuję wszystko, jeżeli jeszcze pojadę piętro niżej. A jak na razie no tego nie wykonałem. Dobra, w każdym razie jedziemy tutaj na samą górę, na dachy i zawalczymy sobie z takimi przerażającymi gargulcami. W sumie już walczyłem z nimi w poprzednim odcinku, ale no nie wszystko zostało przeze mnie wykonane. Ec pod inventory, jeszcze coś z tym chciałbym zrobić. E, jak to się wykonuje? Shortcut, o właśnie tutaj pod czwórką. No i teraz będę miał taką oto snajperkę. No i zawalczymy sobie na tych wszystkich przeciwników. No właśnie z tego balkonu jeszcze nie korzystałem. Więc zobaczymy, co mnie tutaj czeka. I o kurde! Dobra, jeden załatwiony, jeszcze drugi. Kurde, jak mi tutaj wskakują na blisko. Nie wiem, czy shotgun nie jest lepszą bronią w zasadzie. Come on. Mogę zastrzelić, dobra, załatwiony. Jeszcze kilku takich. Kurde. Dobra, w każdym razie pod trójką mamy shotgun, więc w każdej chwili mogę sobie to zmienić. Jeszcze jeden to jest przeciwnik, czy to jest gargulec? Dobra, załatwiony. Come on, i mordujemy wszystkich. No, proszę bardzo. Tak jest. Jeszcze kolejny. Dobra. Jakoś tam się jeszcze jakieś światło pali, tak jakby mi... Tak jakby... Nie wiem, trzeba było się tam może dostać. Ciekawa sprawa. O kurde, ale ja zabijałem tych kolesi nad przepaścią. A może oni trzymają jakieś przedmioty czasami. Więc trzeba to robić w odpowiedniej chwili jeszcze. Dobra. W każdym razie jakoś tutaj powoli wychodzi, więc... Zobaczmy sobie, o jeszcze przez jakąś barierkę sobie zabrałem przedmiot najlepiej. No i co teraz? Jeszcze jakaś waza do wzięcia? Czy to jest w ogóle bezpiecznie?
Chyba tak. No i dobra, przejdziemy sobie do jakiejś wież, z tego co widzę. To będzie naszą obecną misją. Tu jeszcze coś jest do wzięcia, ale nie wiem, jak to zrobić. Dobra, może pistolecik. Nie wiadomo, z kim będę miał tutaj do czynienia, z tego mam właśnie dużo strzałów, więc może jakoś sobie poradzimy. Kurde, to jakieś najwyższe lokacje w tej całej grze, tak to wygląda. O, i będzie może jeszcze jakąś, nie wiem, linką zejść trochę niżej, okej. Całkiem ciekawe. Ale zanim to zrobimy, niszczymy wszystkie wazy. O, coś słyszałem? Jakiś dźwięk przerażający? Nic? Jakieś stuknięcie było, nie wiem. Więc to było chyba na tyle. Ale nie wszystko zostało jeszcze sprawdzone, to ja już nie mam pojęcia. Jeszcze są jakieś przedmioty? Może da się piętro niżej spaść, nie da się? Ciężka sprawa. Hmm. No tak prawdę mówiąc, chodzę wszędzie, ale niczego nie widzę. Może jakieś ukryte przejścia gdzieś będą. Ja chciałbym to w stu procentach wygrać, ale nic więcej już raczej nie widzę. Więc skorzystajmy z linki i zobaczymy, gdzie się w ogóle teraz dostanę. No i urwany hak, no niestety. A może się do czegoś przydać. O, mamy jeszcze to. Maska numer trzy, więc tylko jedna nam jeszcze została. W sumie nie mam pojęcia, gdzie ona może się znajdować. W jakimś jeszcze innym skrzydle? Wydaje mi się, że wszystkie już sprawdziłem. Okej, więc mamy drabinę. I na co nam to wszystko w ogóle będzie? Więc chyba możemy sobie normalnie zejść, okej. No i postaram się odblokować jeszcze wszystkie rzeczy na tym dachu. Nie wiem, czy już wszystko zabrałem. Zaraz sobie zobaczymy pod mapą. No jeszcze nie wszystko mamy. Coś mi jeszcze ominęło. Więc nie wiem, pochodzę sobie po tych dachach i jeżeli coś znajdę, no to z przyjemnością wam pokażę. Okej, a więc muszę przyznać, że spojrzałem sobie właśnie tutaj na necie i kurde, to jest po prostu porąbane, dajcie spokój. A więc należy tutaj wejść w to miejsce około, mniej więcej właśnie tutaj bardziej po prawej stronie i należy strzelić w taką oto kropkę. I tym oto sposobem zdobywamy ostatni item, czy jakiś tutaj kryształ i jest już wszystko na niebiesko zaznaczone. Kurde! Żeby to znaleźć, to naprawdę trzeba mieć taki, taką spostrzegawczość, że dajcie spokój. Ale w każdym razie wszystko zostało wykonane, więc wspaniała sprawa. Mam jeszcze jedną dodatkową głowę, więc nie wiem, pójdziemy sobie do jakiejś innej lokacji i zobaczymy, co nas jeszcze tutaj czeka.
Dobra, więc udało mi się znaleźć kolejny sekret. Kurde, to niektóre z tych itemów są tak ciężko dostępne, że to jest niesłychana sprawa moim zdaniem. A więc jeżeli teraz przejdziemy sobie na to e, pierwsze piętro właśnie z tą windą, to właśnie się dziwiłem, że nie wszystko udało mi się jeszcze znaleźć, a patrzcie na to. Po raz kolejny świecący item w takim oto miejscu, więc zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Więc wystarczy tylko tak oto strzelić i kolejny przedmiot będzie znaleziony. Kurde! To jest naprawdę super ciężkie do znalezienia niektóre z tych przedmiotów. Więc nie wiem, może jeszcze do tego dining room sobie pójdziemy, albo courtyard. Dobra, więc y, znalazłem kolejny item jeszcze na necie, chociaż muszę przyznać, że mamy za sobą tą niebezpieczną panią, więc proszę bardzo, patrzcie na to. Kolejna rzecz do wzięcia. Więc jeżeli chodzi o ten dining room, to chyba powinno być na tyle. I jeszcze jedna sprawa w tym całym ogrodzie. Możemy sobie to zniszczyć. Okej. Więc proszę bardzo, mamy taką rzecz i to jeszcze nie jest wszystko, jeszcze czegoś nam brakuje, ale muszę się najpierw pozbyć wszystkich przeciwników. Kurde, dosyć niebezpieczna sprawa. Kurde! Na każdym miejscu mam przeciwników.
Those little arms and legs are.
Jak ona jest w ogóle szybka jeszcze. Dobra, więc zaraz, zaraz. Mam jeszcze kilka rzeczy do zniszczenia z tej strony. Proszę bardzo, okej. Jeszcze jedno zioło jest niesamowicie ciężkie do znalezienia, a mianowicie chyba tutaj? Tak jest. I to chyba powinno być na tyle. Nie, jeszcze coś nam zostało, kurde. Może muszę tych wszystkich demonów zabić. Ten się jeszcze pozbył broni, ale dalej próbuje mnie załatwić, kurde. Coś mi jeszcze ominęło? Rzecz, no dalej, niestety nie wszystko zostało wykonane. Chyba jakaś waza mi jeszcze została, ciężko powiedzieć, kurde. Ciężka sprawa, szczerze mówiąc. Tu jeszcze można tak sobie zaskoczyć? A ciekawe, czy ona też tak potrafi. No i co teraz pani zrobisz? Nic nie zrobisz. Ha!
Play your part.
<laughs> Co ona próbuje teraz? Nie udaje jej się. Kurde. No jakiś przedmiot mi jeszcze został z tej strony? Pick up? Jeszcze kurde. Chyba coś prostego. A, okej, z tej strony i tym oto sposobem. Tak jest, mamy wszystko wykonane. Więc jeżeli chodzi o to całe piętro, to w zasadzie jesteśmy już prawie załatwieni. Więc jeżeli chodzi o to, zaraz, zaraz, e, ground, a tu jeszcze jakiś testing room, kurde. Jeszcze mamy kilka rzeczy do sprawdzenia, szczerze mówiąc, Opera Hall. Jeszcze tutaj muszę się dostać. Więc nie aż tak prosto. Z której to było strony? Chyba trzeba było na górę wejść. Zaraz, zaraz, może tą panią przynajmniej zgubię i dopiero wtedy będzie można się bardziej namyślić.
A, jeszcze tutaj chyba mnie coś ominęło za wcześniej. Dobra. Co jest? Jeszcze mi coś zostało tutaj? Kurde.
Trying to work up my appetite, are you?
Wow! Kurde, ale nieprzyjemne panie. Dobra, szybko muszę się stąd zmywać i zaraz zobaczę jeszcze ten Opera Hall, o co w ogóle tutaj chodzi. Szczerze mówiąc, do końca jeszcze nie wiem. Okej, jasna sprawa, więc jeżeli chodzi o ten Opera Hall, to wystarczy po raz kolejny spojrzeć do góry i oto sprawa załatwiona. Kurde, porąbane to jest, niesłychana sprawa moim zdaniem. Więc po raz kolejny będę musiał do tego main hall się teraz wrócić chyba i dopiero wtedy... Zaraz, zaraz, na czym to jeszcze polega? Czy to jest ostatnia sprawa, jaka nam została? Chyba nie. Dobra, w każdym razie udało mi się znaleźć jeszcze jedną rzecz, jeszcze jeden sekret w tym głównym hallu. I przy okazji pójdziemy sobie jeszcze na nową miejscówkę, tylko cały czas ta niebezpieczna pani mnie goni, więc trochę głupia sprawa, więc patrzcie na to. Jest kolejny sekret, tak jest. I kurde, jeszcze mi coś ominęło, kurde, no trochę słabo, ale nie mam czasu, nie mam czasu, żeby to przeszukiwać, ponieważ teraz przejdziemy sobie na nową lokację. Co? Zamknięte? It doesn't fit? To może w takim razie tą? Okej, daliśmy radę, więc wspaniała sprawa i mamy czwartą maskę, cudownie. Tylko ja nie mam czasu, kurde, ta pani mnie goni. Ale dobra, zaraz chyba uda nam się przejść na nowe tereny i coś z tego wyjdzie, ale Hall of Pleasures, jeszcze coś tutaj mamy do wzięcia. Ale pytanie, gdzie? Coś mi jeszcze ominęło? Może znowu jakiś sekret? Ja ją słyszałem przed chwilą, nie? A nie, zamknięte jest, okej, easy. To już nie ma tutaj szans. A słyszę jej kroki bez przerwy. To interesująca sprawa. Kurde, jeszcze tutaj muzyka mi gra. Ona jest tuż za drzwiami, ale nic mi nie może zrobić. Dobra, zniszczmy sobie może jeszcze jakieś wazony albo coś w tym stylu. Egzamin? Nie, zaraz, zaraz, to już tutaj widziałem. Ciężka sprawa. Znowu może jakieś sekrety tutaj są, kurde. Dobra, zaraz to wszystko jeszcze może zobaczymy. Przejdźmy może sobie jeszcze trochę dalej. Okej. Gdzie ja się w ogóle znajduję? Dobra, chodźmy może sobie w takim razie trochę dalej. O, tutaj mamy jeszcze kolejne piętro, więc zobaczymy, co nas teraz czeka. Czy to jest w ogóle bezpiecznie? Chyba tak. Tylko kilka itemów i w zasadzie nie mamy żadnych przeciwników, więc po prostu cudownie. Więc na czym może to wszystko polegać?
I was worried my sisters had gotten to you first.
Co się dzieje? The air coming... Kurde, jak mi laguje wszystko. O kurde.
Ready?
No fajnie, mamy przeciwnika. Powerful attack. Okej, dobra, już wiem. Już wiem, o co tutaj chodzi. E, w takim razie znalazłem bomby. Znalazłem bomby i wystarczy je pod czwórką ustawić. Bo widziałem, że tam jest ten, e, szpara w tym ścianie, więc myślę, że wystarczy tylko pod czwórką rzucić granat i to powinno załatwić sprawę? Proszę bardzo, tak jest.
You my body!
Więc teraz ma ona niską temperaturę, więc powinna otrzymać damage. Come on, pani.
Bastard! No! It's a lie!
I ona jeszcze żyje.
No!
Jaka przerażająca. Ta temperatura powinna ją załatwić, ale jak ona biega. O kurde! What the hell? A, otrzymałem. Jeszcze ci mało. Jak ona jest straszna. Dobra, już.
You're my prey!
Crazy witch.
Właśnie, szalona wiedźma. Tak jest, dobra, załatwiona. Uff. No to była super ryzykowna walka, muszę przyznać. Ale daliśmy radę, o kurde. W ostatniej chwili, żebym zauważył, że tak należy wszystko wykonać. Więc e, teraz jak w ogóle opuścić to miejsce? Teraz pytanie. Tutaj coś mamy? Animal School. I tym oto sposobem udało nam się coś otrzymać, dobra. Więc po prostu cudownie, ale w zasadzie nie wiem co. Jakiś mechanizm tutaj zadziała, ale nie wiem z której strony. Może po prostu można się wrócić i tyle. Ciężko powiedzieć. No, w tym miejscu wszystko zostało wygrane. To nawet nie wiem, co to oznacza. Że już chyba zniszczyliśmy i tyle. Ale ostatnia rzecz, jaka nam została, to w tym miejscu. A? Egzamin? Nie, nie mogę tego wykorzystać. Kurde, ciężka sprawa. Może to jest jakaś... Nie działa? A, bo ja mam dwie maski? Okej, czy jeżeli wsadzam maskę, no to... To tak to wszystko działa, okej. To w takim razie jak ja mam to wszystko zabrać? No to jest nasza najważniejsza misja.
Może jakieś inne przejście będzie, może muszę coś zniszczyć jeszcze. Kurde. Mam te wszystkie granaty, ale... Nie wiem, jak sobie teraz radzić. No, nie wszystko zostało jeszcze wygrane w tym Hall of Pleasure. Więc ciężko powiedzieć. A mam taki pomysł. Nie, to jest chyba nie do wykonania. Żeby zwabić w to miejsce właśnie tą kobietę wielką i zabrać ten przedmiot, żeby ona utkwiła w tym miejscu. To się chyba tak nie da. A coś mi jeszcze ominęło, kurde. A zobaczmy sobie jeszcze pod inwentory. A, jeszcze mogę chyba coś wykraftować? Okej. Czyli mam trzy leczenia i w zasadzie tyle, na więcej mi nie stać. A to mogę również wykraftować, więc... Inventory jest full. Nie da się więcej, no dobra, trudno. E, w każdym razie jeszcze mamy jakiś kluczowy przedmiot. Może w tym miejscu jeszcze coś znajdę. E, o, coś się znajduje, jakaś śrubka? To pewnie o to chodzi? Okej, jasna sprawa. Dobra, to już wiem, jak to wszystko wygrać, więc należy w to miejsce włożyć to.
Okay, I should be able to get out with these.
Więc chyba wszystko już odnalazłem, ale nie do końca, jeszcze ten main hall jest nie do wykonania. Coś mi jeszcze ominęło. Kurde. Hm. Jak sobie teraz radzić na tą? Może mnie nie widziała. Okej, po prostu cudownie. Hmm.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Naprawdę. Dobra, w takim razie pójdę sobie do... W to miejsce? Czy to ma jakikolwiek sens? Nawet w sumie nie wiem. A, właśnie ten teasing room. Jeszcze to jest jedno miejsce, które chciałem sprawdzić. Więc jeszcze raz sobie to wszystko wygram. W zasadzie już tutaj byłem, ale... No nie udało mi się tego wygrać do końca, więc jeszcze raz sobie to zobaczę. No to będzie taki odcinek, żeby wszystkie rzeczy z tego zamku znaleźć i w zasadzie tyle. Nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, ale postaram się jakkolwiek to jeszcze wykonać. Więc teasing room nie do końca wykonany. Okej. Okej. Kurde! Ale to jest nies- niesamowita sprawa. Niesamowita sprawa po prostu. Nawet nie wiedziałem, że coś... Co?
Czy to jest możliwe, żeby ta kobieta tutaj przyszła? Już miałem muzykę niebezpieczną. Nie, to jest chyba niemożliwe, come on, to żeby była lekka przesada. No dobra, więc kolejna rzecz, jaka nam została, no to właśnie w tych podziemiach jeszcze można wykorzystać ten cały klucz pojedynczy, więc zobaczymy, o co jeszcze może w tym miejscu chodzić. A więc niestety nie tak łatwo, trzeba będzie coś jeszcze odnaleźć. Hmmm. Więc na, o co w ogóle chodzi w tym miejscu? Jakąś bombę żeśmy znaleźli? I tutaj mamy, to jest chyba ogień? Więc stawiałbym, że po raz kolejny pod czwórką musimy rzucić, nie wiem, w to miejsce jakoś? I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. No tak, mamy ogień, jasna sprawa. Jeszcze coś do wzięcia, więc proszę bardzo. I po prostu sobie zabierzemy ten ogień i chyba powinno to już zadziałać. W zasadzie ta zagadka z ogniem była już wcześniej, więc raczej o to w tym wszystkim chodzi. I teraz z drugą stronę, czy ja się tutaj nie oparzę przypadkiem, robiąc takie rzeczy? Kurde, to nie jest proste. Może tym będzie łatwiej? Come on, damy radę? No, o co chodzi tutaj? O nie, to zagadki z ogniem. Znaczy to trzeba być super dokładnym, żeby to jakkolwiek zadziałało. No nie, no nie da się to zrobić, niestety. O, daliśmy radę. O kurde, spędziłem nad tym chyba jakieś pięć minut. Dobra, w każdym razie zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jakiś dobry przedmiot? Oko? Azurowe oko. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego to się może nadawać. Inwentory, może to jakoś sprawdzimy? Eee, nie, to jest chyba w innym miejscu. Nie, to już mamy, jasna sprawa. Azure Eye. Mogę to połączyć z tym? Silver Ring? Coś żeśmy niby tutaj otrzymali, ale... Very valuable. A, czyli to jest wiele warte, będę mógł to sprzedać. Wszystkie rzeczy są na sprzedaż. Dobra, więc przyszedłem sobie po raz kolejny do tego całego sklepiku, do tego całego Duke'a, no i zobaczcie sobie, jak to tylko wygląda na mapie. Więc na samym dole, poczynając właśnie od samego dołu, jakieś dungeony zostały wykonane. E, tutaj mamy już wszystko, okej, jasna sprawa. Tutaj również. Więc chyba już wszystko dokładnie sprawdziłem z tego, co widzę. Tak jest, jest wszystko na niebiesko, więc... Z tego, co widzę, cały zamek został wygrany na sto procent, więc po prostu wspaniale. Tu jest jeszcze jakieś inne piętro, ale...
To już chyba nie ma znaczenia, nie ma takich wysokich lokacji. Więc to było na tyle.
Oh, yes.
No i sobie teraz sprzedamy jakieś przedmioty. Więc proszę bardzo, to jest dwanaście go-, tysięcy golda w ogóle warte. Kurde! Ile ja teraz tego wszystkiego posiadam, tak jest. Sprzedajemy dwadzie-, dwadzieścia sześć tysięcy golda mamy, okej. Dobra.
This should be enough.
Czyli mamy łącznie trzydzieści pięć tysięcy, okej. Więc raczej jestem w dosyć dobrym stanie. Jeżeli chodzi o moje ulepszenia, to i tak mam już wszystko na maksa, więc w zasadzie nie mam czego tutaj brać teraz, szczerze mówiąc.
I've gotten some new stock.
A to co to jest? E, select item to purchase. To jakaś skrzynia za dziesięć tysięcy. Ale nie wiem, co ona może oznaczać. Number of items. A, czyli że więcej przedmiotów mogę ze sobą dźwigać.
Ah, so you noticed that.
Nawet nie wiedziałem, to jeszcze wiele ulepszeń tutaj mamy. Chwila, moment. To jeszcze sobie tutaj wiele rzeczy mogę zakupić. A to co to jest? Jakieś plany? Nie. A, jak mogę tworzyć miny. To jest jedno zadanie. How to make sniper rifle ammo. No to sobie wszystko już wykupię, jak mam tyle golda.
Thank you for your purchase.
Wszystkie jakieś dodatki. A, jakieś... Jakieś ulepszenie jeszcze do shotguna. Dobra, oraz equip od razu, tak jest. I jeszcze ulepszenie do pistoleciku. Więc cudowna sprawa. Proszę bardzo, jak ja mam już straszne itemy. Więc sporo rzeczy już zyskałem.
Good day, then.
Pod inwentory. O, patrzcie na to, o wiele więcej mamy właśnie jeszcze miejsca na zbieranie przedmiotów, więc to było w sumie chyba na tyle na dzisiejszy materiał. Udało mi się bardzo dużo właśnie wykonać, ten cały zamek na sto procent, więc po prostu wspaniała rozgrywka. E, no i w dzisiaj i w jutrzejszym, czy tam w kolejnym odcinku po prostu, no to przejdziemy sobie, e, znaczy włożymy te cztery głowy i przejdziemy na jakąś, nie wiem, chyba walkę z bossem, tak bym stawiał. Już cały zamek został zwyciężony, więc jeżeli materiał wam się spodobał, oczywiście zostawiajcie lajki, suby, dzwonki, a my widzimy się już jutro albo dzisiaj. Dobra, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam, no i do jutra.